Hejka, z tej strony Marlena i Kuba i dzisiaj przez 24 godziny Kuba będzie VEGE.
Ja nie mam pojęcia, jak dałem się w to wpakować.
Tatuś będzie jadł mięsko? Nie.
Nie będzie jadł. Żeby wam zobrazować, jest godzina 11 i ja od teraz przez 24 godziny nie będę mógł zjeść mięsa, co dla mnie jest dramatyczne, bo dla mnie dzień bez mięsa jest dniem straconym.
Tak. A żeby Kubie utrudnić, ja będę jadła mięcho, żeby mu troszkę ślinka do dupki uciekła.
Jest też z nami Konrad za kamerą.
Cześć, cześć.
Słyszałem, że ty też jesteś weganinem.
Zdecydowanie nie.
O, to tak jak ja, zabawne.
Jedziemy. A chłopie, a ty jesteś weganinem czy wegetarianinem?
<laughs> Nie mam pojęcia, jaka jest różnica.
Weganie wykluczają ze swojego menu wszystkie produkty odzwierzęce, takie jak mięso, mleko, miód i nabiał i jajka. No to pomieszamy, pomieszamy, pomieszamy dzisiaj. Zobacz, Konrad. Siwy włos.
Nieprawda, Konrad, powiedz, że to nieprawda.
Siwy włos.
Siwy włos, czy platyna?
Siwy włos, nie?
To jest, tak, właśnie, to jest blond platyna, tak jej napisz. Okej, moi drodzy, Marlena przygotowała dla mnie 4 miejsca, ale nie wiem, co będziemy tam brali i jesteśmy pod jednym z nich.
Tak, jesteśmy teraz w Katowicach pod kafejem. Jest to miejsce takie kultowe tutaj i idziemy na śniadanie.
Głodny?
Głodny, głodny.
Ja też. Jazda. Marlena właśnie poszła zamówić. Nie wiem, co mi przyniesie, moi drodzy, ale patrząc na tą kartę, tu jest tyle dobrych rzeczy, z mięsem oczywiście. Mamy tak, kurczak po koreańsku, grillowany kurczak, salsa brzoskwiniowa, jajko, bekon, ser. To chyba ty zamówiłeś, co? Tak. Zdrajco.
VEGE, ten bajgel Cezar.
Co?
No, zamówiłam ci, chłopie, zobaczysz. Myślę, że będziesz w niebo wzięty.
<laughs> W niebo wzięty, będę VEGE wzięty.
Wzięłam Kubie bajgla Cezar i normalna opcja ma kurczaka, a to będzie miało halloumi grillowane, także jestem bardzo ciekawa jego reakcji. Co? Super, dziękuję. Dla siebie wzięłam frankfurterki, coś co Kuba kocha, możesz tylko wąchać.
O Jezus, jak to wygląda, jak to pachnie, moi drodzy.
Kuba po prostu zaraził mnie miłością do frankfurterek, a tutaj jeszcze pod spodem jest bekon, jajecznica, proszę bardzo.
Nie, to powiem, to jest, powiem wam, tak chamskie. A zobaczcie, co Konrad ma. Zobaczcie ten bekonik, jak tam się wylewa spod spodu. Widzicie to? Czy to ładnie widać? Jesteście okropni. O, dziękuję bardzo.
No, jasne.
Oczywiście, bardzo dziękujemy.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Dziękujemy uprzejmie. Mini VEGE Cezar, słyszycie?
Tak, czyli coś, co mniej więcej lubisz, bo lubisz Cezara, tylko zamiast kurczaka ma halloumi.
Co to kurna jest halloumi?
Oj.
Halloumi powiadasz?
Tak, to jest halloumi. I co?
<laughs> Smakuje jak kurczak. Ej, zajebiste.
Okay. Tak?
A ci porcję dałem? Tak samo.
Mhm.
Dobre, co?
Mhm.
Mogło być gorzej. Na razie jest bardzo dobre. Dobra, jemy.
Patrz, kochanie, patrz.
<laughs> Ale o Jezu, jak pachnie.
Frankfurtereczka. Dobra, nie?
Nie no, wyczyściłem talerz, moi drodzy, więc to jest chyba dobry znak.
<laughs>
Bardzo dobry. Pierwsza miejscówka zaliczona i powiem tak, jestem na razie bardzo pozytywnie zaskoczony.
A, widzisz, widzisz?
Dobry wybór, dobry wybór. W skali mięsożercy od 1 do 10, szczerze?
No.
8,5.
O, no to wysoko.
Wszyscy kiwają głową, że tak, ale słuchajcie, naprawdę wszystkim smakowało. Marlenie smakowało.
Tak, tak mi bardzo smakowało. Ja myślę, że mogłabym się zamienić, ale wzięłam specjalnie takie śniadanie, żeby Kubę kusić.
A ja nawet myślę, że nie musiałbym się zamieniać.
Ja, kurde.
A, <laughs> lecimy dalej.
Złoty Osioł jest to taki VEGE bar, bardzo w ogóle taka znana miejscówka, gdzie dają jedzenie VEGE, głównie VEGE.
Tak. Z tego, co sprawdziliśmy, mają 6,5 tysiąca opinii i to takich bardzo pozytywnych.
Tak.
I tutaj chyba nie znajdziemy nic mięsnego.
Myślę, że nie, także tym razem ja też coś zjem. Ale jesteś głodny w ogóle?
No, powiem szczerze, trochę zgłodniałem, trochę zgłodniałem.
Zgłodniałeś, nie? Dobra, idziemy dalej. Zapytać.
Ogólnie tu się nie ma chyba menu, tylko się chyba wybiera z tego, co jest jakby na tych talerzach. Ja nie wiem, jak to działa.
Nie no, jest tutaj rozpiska cała.
Aha, jest.
Tutaj widzicie, jest dostępne. Aha. Nie mieszamy porcji, tylko trzeba wybrać konkretną. Nie wiem kompletnie, co mu wziąć, słuchajcie, jest bardzo duży wybór. Teraz na chłopa czeka lemoniada z pietruszką. Wcześniej się śmiał, że będzie z ogórka, także zaraz dostanie.
<laughs> Co jest? Przyszło jedzenie?
Czeka na ciebie lemoniada z pietruszką.
Co?
No.
Jak z pietruszką?
No.
Aż się prawie obaliłem.
<laughs>
Jak z pietruszką?
Lemoniada z pietruszką. Wcześniej chciałeś z ogórkiem, była z cytryną, a ta jest cytrynowo-pietruszkowa.
Pachnie pietruszką.
Go, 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 go. Ej, to nie może być takie złe. Przepraszam bardzo.
Dobrze ci tak. To nie jest złe.
Nie, to tylko lemoniada, no już przestań.
To nie jest złe, ale czuć pietruchę. Czuć pietruchę.
No, no, Konrad, golnij se. Chłopie, teraz masz lasagne, coś, co też kochasz.
Z pietruszką?
No troszeczkę tu widzę jest pietruszki, no ale to jest opcja wiadomo VEGE, także jestem ciekawa. Ja mam znowu takie orzotto ze szparagami, także też jestem ciekawa, ja bardzo szparagi lubię. Możemy się wymienić za chwilkę. Nie?
Ładnie pachnie. Chcesz próbować?
No. No, no ładnie pachnie, no. Zdrowo.
No dobre słowo, zdrowo. To jest próba zabójstwa.
I co?
<clears throat> Ojej. I teraz, wiecie, co jest najlepsze? Że nie mam czym popić, muszę popić pietruszkową lemoniadą.
Ociu, a kolka by wleciała, nie?
Talerz prawie wyczyszczony, jak widzicie.
Tak, tak, zjadłeś całe? A to? Co to jest? Na wynos, zapakowałeś.
Ej, twoje też to jest zapakowane, więc mnie nie denerwuj.
No, a ja to resztka, bo ja już nie umiem, bo jestem pojedzona.
<clears throat> Ogólnie tak, moi drodzy, bajgiel na razie jest królem niekwestionowanym.
To.
To totalnie nie mój smak. To dla mnie była lasagna.
No ale dla ciebie była lasagna, więc... No.
Lasagna daje w skali mięsożercy 5. To tak fair.
Ale to już...
Lecimy dalej. <laughs> Ale moi drodzy, żeby nie było, że jesteśmy tacy krytyczni, że ja jestem taki krytyczny.
No właśnie ty.
Miejsce bardzo ładne. Widać, że dużo ludzi tam przychodzi. Czuć świeże składniki, naprawdę.
Tak.
Tylko po prostu ja mam takie wrażenie, że dla mnie to było dzisiaj już too much. Wiecie, że tak, no ja jednak lasagne, wiecie, i
Lasagna to jednak z mięsem, co? Może jakby był jakiś taki zamiennik mięsa, że na przykład nie byłoby tego szpinaku i tak dalej, to może byś bardziej odczuwał, tak.
tak jak w tym bajglu. Jak w tym bajglu na przykład. Myślę, że kwestia
No będziesz miał jeszcze później sobie, możesz sobie dojeść. Przed meczykiem jakimś.
pocieszę ładnie.
Ej, Kuba, Kuba, zapomniałeś o czymś.
<clears throat> Nie, to nie moje, to może pan zostawić sobie. A ja?
Super.
Ja jestem zostawiony zawsze, co się dzieje?
To już koniec, już nie ma.
Dzięki, dzięki bardzo. <laughs> Miłego dnia.
Dziękujemy. Otwórz mi drzwi, chłopie.
Widziałeś takie rzeczy?
No. Dzień dobry.
Dzień dobry. Jaki ładny jest zapach.
Ładnie.
Chcemy zdrowe ciasta przetestować po prostu, to dlatego.
To idź ty, ty nie wiesz co, więc ty idź ty siąść.
A, ja nie mogę wiedzieć, ale słuchajcie, jest przepiękny zapach, jak się wchodzi i na szybie są wszędzie napisy, że zdrowe ciasta, lactose free, sugar free, gluten free, vegan. To jest idealne miejsce na dzisiaj po prostu.
A to może tą tartaletkę i w takim razie tą malinową chmurkę. Dobrze. Tak.
Marlena, na Konrada jest.
Co? No, ale ty jaki deserek bierzesz? Zamówiłam dla Kuby chmurkę wegańską, ciasto, talaretkę, kawka na mleku będzie roślinnym, żeby też było tak na maksa wyciśnięta opcja wegan, jaka może być.
Tutaj taka wegańska malinowa chmurka, proszę.
Tak.
Dziękujemy bardzo.
Tutaj karta tiramisu.
O, super. Tutaj dla naszego Konrada.
A, dziękujemy pani bardzo.
Dziękujemy. Dlatego malinowa chmurka, słuchajcie, bo Kuba bardzo lubi to ciasto. Jak robi Małgosia, żona mojego taty, robi takie pyszne i Kuba zawsze się zachwyca. Dlatego to jest opcja wegańska. I tutaj mamy, nie mamy użyte właśnie nic z mleka, nic z nabiału.
Mhm.
Także to jest opcja wegan.
No, pachnie normalnie taką śmietanką. To ja zabieram się za ciasto najpierw.
Tak, no, rób teścik.
Tak. Jesteście gotowi? Uuu.
Dobre. Pa, jak się buzia cieszy.
W sensie
No, sobie też spróbuję.
smakuje praktycznie jak normalna. Moi drodzy, kawa na roślinnym <laughs> mleku.
Warto zaznaczyć, że nie jesteś jakimś fanem kaw.
Tak, to prawda.
<laughs> Więc jakby...
Nie umiem nic powiedzieć. Chyba to, że jest trochę mocno jak dla mnie. Może po prostu jakby było mleko normalne, może bardziej by stłumiło smak kawy, a roślinne jest delikatniejsze.
No, może być. Tak.
Muszę się dowiedzieć, skąd się bierze mleko roślinne, naprawdę. <laughs> Ciekawa rzecz.
Trzecia miejscówka za nami. Chłopie, jak ci smakowało?
Bardzo dobre i to zdecydowanie coś dla mnie, bo ja słodka dupa jestem. Chociaż jestem słodka dupa, a tu cukru nie było.
Tak. No właśnie tutaj nie było cukru. Nie, nie, nie.
Nie, bardzo dobre. Myślę, że to miejsce na dzisiaj ląduje na drugiej pozycji i w ocenie, no nie powiem mięsożercy, bo to chodzi o deser, ale dla...
No. Wegano, wegano.
Tak, to jest takie 7,5.
7,5? No, no.
7,5. Dobre? Czuć takie troszeczkę, że to inaczej smakuje?
Tak, mój deser najlepszy w ogóle był, także ja totalnie trafiłam najlepiej.
Tak. Ale świetne miejsce, miła pani, więc...
Tak. Także jeśli jesteście VEGE albo nie, to polecamy.
Moi drodzy, za mną ziemia obiecana. Kebabik, oj, wleciałby, nie powiem.
Kebabik.
Mimo że jestem najedzony, naprawdę jestem najedzony.
A to pachnie, nie?
<laughs> To pachnie.
Pachnie, no. Słuchajcie, jak chcecie test kebabów, piszcie w komentarzu. Jesteśmy w czwartej miejscówce w McDonaldzie. No chłop musi po prostu jeszcze mieć miejsce na przekąskę.
Oh yeah. Zdecydowanie tak, moi drodzy. No i coś to by był za odcinek, gdzie jestem VEGE, jak nie spróbuję VEGE burgera. On się chyba tak nazywa.
No, ja nigdy nie zamawiałam stąd nic VEGE. Autentycznie.
Ja też nie i zawsze musi być ten pierwszy raz.
Tak.
Także idziemy.
Nie wiem. Chłopie, ja nigdy nie zamawiałam VEGE burgera.
A myślisz, że ja zamawiałem? O, barbecue bacon.
No właśnie.
Takie rzeczy mi się wyświetlają od razu.
O, to ja poproszę.
Ja...
Ty barbecue bacon?
Tak.
Konrad wie co dobre. Niech mi pan powie, wy macie jakiegoś VEGE burgera, coś takiego?
Tak.
A jak się nazywa?
VEGE burger.
A, VEGE burger po prostu.
Veggie burger masz, chłopie, napisane przed tobą.
A jest chyba. No to będzie jeden taki VEGE burger jeszcze. A jadł pan kiedyś tego VEGE burgera?
Tak. Ogólnie chodzi o to, że tam mamy jakby takie skompresowane warzywa.
Aha.
Tam jest kukurydza, no ogólnie różnie, długo by wymieniać, ale tego tam naprawdę dużo jest.
Jasne, rozumiem. A dobry?
Słucham?
Dobry?
To zależy od gustu.
<laughs> Okej, dobra. Super, dzięki bardzo. Dzięki.
Nie.
Pachnie normalnie.
VEGE burger.
On nawet nie jest VEGE, on jest veggie.
Veggie, veggie.
Veggie burger i...
Ale jaka nazwa w ogóle?
Jaki zielony.
Pokaż to.
<laughs> Pokaż go. Najpierw jego zobaczmy.
Uuu, ej, ale wygląda zacnie.
Tak?
Pa.
Veggie burger. Veggie, veggie, veggie. Uwaga.
No.
<clears throat>
Jestem ciekawa.
No pachnie mega dobrze.
Nigdy nie jadłam.
Szczerze?
No.
Mega spoko.
Tak?
No.
Ja teraz spróbuję mojego.
Widać to, co pan mówił, że w środku są te różne warzywa i tak dalej, jak się przegryzło.
Kurczaczek, pa.
Nie, ale naprawdę niezły. W sensie czuć, że to nie jest kurczak, ale czujesz się, wgryzasz taką konsystencję jakby kurczaka.
No.
Więc masz.
Teraz spróbuj. Okej.
Więc jak dla mnie approve. Wezmę sobie frytecka.
Dobra. Wiecie, teraz przyszłam do sklepu na zakupy, bo na niespodziankę na wieczór zrobię Kubie kolację i zrobimy tortillę z mięskiem takim a la gyros, ale to nie będzie oczywiście mięso, także szukamy składników. Same zdrowe rzeczy. Cała lodówka rzeczy VEGE, bezmięsnych. Myślę, że Kuba się nie pozna. No zobaczcie, zobaczcie, jak to mięsko tutaj wygląda. No, czy ty byś wiedział, że to jest inne mięso? Że to nie jest mięso?
Wygląda.
<laughs> No nie, nie? Wygląda legitnie. Zobaczymy. Wszystko bierzemy jeszcze kolkę, żeby wiecie, no nie będę mu wydziwiać z napojem, tak? Już pił tą pietruszkę, także teraz mu weźmiemy fajną kolkę z lodem.
Spodziewa się?
No, myślę, że akurat nie będzie wiedział, że planuję mu zrobić tortillę. Na początku myślałam lasagne, ale wyszła lasagna, wiecie, w trakcie obiadu, także nie, nie, nie. Ja sama jestem ciekawa, jak to wyjdzie.
Wróciliśmy już do domu. Zbliża się godzina taka wieczorna. Ja powiem szczerze, jestem najedzony po całym dniu.
Ale czas na kolację.
Czas na kolację i na niespodziankę, bo o tym wcześniej nie mówiliśmy.
Tak. Jak wiecie, zrobiłam zakupy i teraz chłopie, daj mi 15 minut i zrobię ci coś dobrego.
Tak?
No, coś, co lubisz, coś, co kochasz.
Tak?
No.
No dobra, no dobra, no to już nie mogę się doczekać.
No. <laughs>
Ja już czuję, że coś ładnie pachnie.
Tak.
Czy to będzie w ramach nagrody coś z mięsem?
No nie.
Jak to nie?
Dlaczego miałbyś dostać mięso, chłopie, challenge?
Jak to nie? Nie patrzę, bo mi Marlena zabranie.
Ale coś, co lubisz, coś, co lubisz, chłopie. Coś, co wiesz.
Mogę spojrzeć?
Nie wyczujesz mięsa nawet. Bo tu nie ma!
Czemu? Czemu?
Na co ci to pachnie?
Na co mi pachnie?
No.
Nie wiem, na co mi pachnie, ale widzę kątem oka, że to jest zielone.
Mhm.
A tobie na co to pachnie? A ty wiesz to. <laughs> Ale pachnie jak to, co będzie, czy nie?
Nie, ale powiem ci, że dla mnie też jest porcja i ja chyba wezmę na wynos. <laughs>
<laughs>
No, kochanie, jedzonko gotowe.
Uwaga. Czekaj.
Co myślisz, że to jest?
Ej, znam ten zapach skądś.
No, no.
To jest tortilla.
Otwórz oczy.
Bez kurczaka, bo już mi powiedziała. Ale wygląda ładnie i pachnie bardzo ładnie.
A jeszcze kolka.
Przynajmniej to dostanę normalne, moi drodzy.
Nie, bezkofeinowa. <laughs> Bezkofeinowa i bez cukru.
<laughs> Nie. Niech będzie. Dobra. Smacznego.
No. Mm.
Kurde.
Mm.
Te bobki smakują trochę jak mięso w kebabie. Jest spoko, naprawdę spoko.
Mm. Ocenka?
No kurde, no 7,5. 7,5 na 10.
Tak, czyli które miejsce?
No. Szczerze wam powiem, że pierwszego miejsca nic nie pobija.
Mm.
Bajgiel wygrał wszystko. Halloumi, już się nauczyliśmy. Drugie miejsce. Także skarbie, nie rób mi tego nigdy więcej.
Uuu. No.
Ale nie, naprawdę spoko.
Mi też smakuje, mi też podoba no.
Naprawdę spoko, no.
No.
Dziękuję.
O, proszę. Tam są jeszcze trzy, jakbyś chciał. Tak?
No, jak ona robi? No i dzień dobry, moi drodzy, mamy to oficjalnie, wytrzymałem 24 godziny VEGE, jest godzina 11:20.
Wow. Wow, gratulacje, kochanie.
Jesteś dumna? I powiedz prawdę, że nie podjadałem nic.
Bardzo, no. Nie podjadał. Znaczy ja przynajmniej o tym nie wiem, no.
Nie podjadałem, obiecuję. Dlatego teraz pierwszą rzecz, którą musimy zrobić. Oh yes. O tak, baby, zobaczcie, jaka piękna. Wasze zdrowie, moi drodzy.
A najlepsze jest to, że serio nie ma nic w lodówce innego poza frankfurterką.
Ostatnia frankfurterka, ostatnia rzecz mięsna w lodówce. Pyszności.